Witaj, z tej strony Jacek Dudzic i dzisiaj moim gościem jest Joel Therien, założyciel i szef firmy G V O. Welcome.
Well, welcome. Thank you for coming all the way to Texas, Jacek.
Thank you for having us here.
Well, it's been, been awesome so far.
Okay.
Awesome.
Zapytam Joela o to, żeby w jakiś sposób poradził nowym partnerom, którzy dołączają się do G V O, albo dla tych, którzy dopiero chcą, przypatrują się temu, czym jest G V O, dlaczego właśnie warto jest skorzystać z oferty tej firmy. So the question is why G V O?
It's a great question, and it really comes down to the core of a litmus, litmus test of an opportunity, which is simply based, if not for the opportunity, could you utilize the product and service?
Wyśmienite pytanie. Tak naprawdę sprowadza się ono do zasadniczego pytania, w jaki sposób rozpoznać dobrą okazję biznesową. Pytanie jest takie, czy jeżeli nie dla biznesu, czy korzystałbyś z produktu, czy z tej usługi?
But more importantly that, than that, is it competitive in the marketplace?
A inne pytanie, czy jest to konkurencyjne na rynku?
So the number one thing that people tend to miss in an opportunity is price always wins in the marketplace.
Jedną z rzeczy, o której ludzie często zapomin-, zapominają, to jest to, że cena zawsze wygrywa na rynku.
So when we started G V O, I wanted to create something that was very competitively priced in the marketplace and was something that was needed by not only the business entrepreneur, the network marketer, but businesses in general.
Kiedy rozpoczęliśmy G V O, chciałem stworzyć coś, co będzie bardzo konkurencyjne cenowo i coś, co będzie potrzebne nie tylko przez marketerów sieciowych, ale również przez gener-, ogólne biznesy.
So that's why the core of G V O is always and still is web hosting.
Dlatego właśnie w sercu G V O cały czas jest web hosting.
Every single person who wants to advertise on the internet needs internet presence.
Każda osoba, która chce się in-, reklamować na internecie, potrzebuje obecności internetowej.
That can be brick and mortar businesses, it can be any type of small or large business, and it can be the home-based entrepreneur as well.
Czy to jest firma budowlana, czy mniejsza lub większa firma, czy nawet ktoś, kto prowadzi biznes w domu.
And then when you combine that with the products and services that we offer, you don't get a price point that we have.
Jeżeli to porównasz z produktami i usługami, jakie oferujemy, nie ma innej takiej ceny.
Yes, HostGator has hosting for nine dollars a month, but it doesn't combine it with a conference software.
Tak? HostGator ma hosting za dziewięć dolarów, ale nie dają pokoju konferencyjnego.
An autoresponder, folks, at the list size that you're starting at, you can't even get.
E, Autoresponder z taką listą, jaką mamy, nigdzie nie dostaniesz.
If, as an example, GetResponse, which is a Polish-based company, um, they don't offer in the same price points that we do compared to everything that you get, you know?
GetResponse, który jest polską firmą, oni nie oferują takiego poziomu ceny, e, w porównaniu z tym, co jeszcze dajemy.
So that, that's, that's the core of why G V O, first and foremost, is look at it and say, if not for the opportunity, is there people or businesses in the marketplace that absolutely need what we have to offer?
I to jest, e, podstawowa kwestia, dlaczego G V O. Spojrzyj i zastanów się, czy gdyby nie oferta biznesowa, e, to czy biznesy na rynku potrzebowałyby tego, tego, co oferujemy?
And again, is it competitively priced in the marketplace?
I oczywiście, czy jest to konkurencyjne cenowo w stosunku do innych tego ty-, typu ofert?
And I mean, it's an overwhelming yes with G V O. So nowhere can you start a home-based business for less than ten dollars a month and then get a potentially three hundred percent bonus commission, fifty percent residual commission, and then tiered commissions at five percent per level as well.
Oczywiście w, e, każde z tych pytań to odpowiedź jest tak. Żaden, e, nie ma żadnej innej możliwości rozpoczęcia biznesu w internecie za jedyne trzydzieści złotych na miesiąc, e, kiedy płacimy aż tyle wynagrodzeń.
Compensation plan for a moment, because many people will find it attractive.
Porozmawiajmy o planie wynagrodzeń. Wiele osób o-, odnajdzie dużo atrakcyjnych punktów w tym.
What is the strongest uh, point of uh,
Zwróćmy uwagę na najsilniejsze punkty tego planu wynagrodzeń.
Well, the strongest point is, is it's a very high payout, but uh, we can afford to do that because we keep a very low overhead.
Ś-, najsilniejsze punkty to przede wszystkim to, że jest bardzo dużo, e, bardzo silna wypłata.
You're here in Texas, you can see that our office is not a hundred thousand square feet.
Możemy to zrobić, dlatego że będąc w Teksasie możesz zobaczyć, że my nie mamy olbrzymiego biura.
It doesn't need to be. Uh, we only have roughly twenty employees here in Texas and then close to a hundred worldwide.
Mamy tylko około dwudziestu pracowników tutaj i blisko stu na całym świecie, ale ponieważ trzymamy nasze koszty bardzo nisko i jesteśmy właścicielami wszystkiego, od budynku, w którym jesteśmy, do serwerów, routerów, wtedy nasze koszty są niskie, więc możemy sobie pozwolić na naprawdę niesamowite prowizje.
But by keeping our overhead low and owning everything that we do, from the, of course, the building that we're in here, the servers, the routers, everything, by keeping our overhead low, we can afford to pay out ridiculous amounts of commissions. What makes it very attractive, with every five people that you bring in in one week, uh, it comes out to three hundred percent acquisition.
Za każde pięć osób, jakie przyniesiesz w jednym tygodniu, Dostajesz trzysta procent prowizji.
What does that mean? Well, we're gonna pay you a hundred dollars, uh, bonus for every five.
Przede wszystkim zapłacimy Ci sto dolarów takiego bonusu tygodniowego, tygodniowego za każde pięć osób.
And if you calculate that out, that's only fifty dollars that we're collecting.
A, a, a pamiętaj, że my tylko pięćdziesiąt dolarów za to zbieramy.
And so that's a two hundred percent payout.
To jest dwieście procent prowizji.
And then on top of that, at the end of the month, we pay you an additional hundred percent commission.
A potem pod koniec miesiąca damy Ci jeszcze dodatkowe sto procent, czyli trzysta procent prowizji w wypłatach.
So that's three hundred percent commission payout. So people might say, well, how can you do that?
Ludzie pytają, jak możesz sobie na to pozwolić?
Um, and it's really based on the longevity.
Dobre pytanie. Przede wszystkim opiera się to na długofalowości naszego biznesu.
And this is a real testament to the product. It's based on the longevity of the client.
My wiemy, jak długo ludzie korzystają z naszych produktów.
Obviously, if people don't stick around for at least four months, because only at three months are we breaking even, if they don't stick around for at least four months, then the company's at loss.
Jeżeli nie korzystają z naszych usług trzy cztery miesiące, to w tym momencie odnosimy straty, dlatego że dopiero po drugim miesiącu wychodzimy na, na plus.
Now, to be an actual profit, people need to be around for roughly a year, because when you look at the residuals, potential residuals of fifty percent plus the tiered commissions, we're paying out close to ninety percent.
Ale jeżeli naprawdę mamy zarobić, to potrzebujemy klientów co najmniej na rok. Płacimy blisko dziewięćdziesiąt procent dochodu do dystrybutorów.
We're only making roughly one dollar per user here at G V O, but we're Exa-, exactly, it wor-, and it works because of the testament of the product.
My zarabiamy jednego dolara za każdą osobę, która jest w G V O i to wszystko działa, tak.
There's so many people who join an opportunity exclusively to make money with that opportunity.
Osoby, które wchodzą tylko po to, żeby zarobić na czymś, i, a produkty są dyskusyjne, to wtedy statystyczna długość zaangażowania osoby w taką okazję biznesową, gdzie produkt nie jest potrzebny, to wtedy ona osiąga około trzech miesięcy.
Products or services are can be questionable at best. And then, of course, if the statistical average lifetime value of a customer in, in, in an opportunity where the product may not be in need in the marketplace is roughly three months. We have had clients for ten years plus.
My mamy klientów na, przez więcej niż dziesięć lat i to powoduje, że nasza firma jest naprawdę dochodowa.
Um, and, and that's what keeps the company really profitable, is because it's based on, you know, ninety percent of the people in G V O. Now, some people might go, whoa, that's not a good thing, but it is a good thing.
dziewięćdziesiąt procent osób w tej firmie, możesz powiedzieć, o, to nie jest dobre, około dziewięćdziesiąt procent osób w G V O tylko korzysta z naszych produktów i usług.
Roughly ninety percent of the people in G V O only use our products and services. They could care less if they make a penny with us.
Oni nie, nie troszczą się, nie mają, nie ma, mają gdzieś to, że jest tutaj jakiś biznes.
Why? They need those products and services to market their existing business online.
Oni potrzebują te, tych usług, żeby promować swoje obecne biznesy.
And that's the difference. ten percent of people are pushing us.
Ale dziesięć procent naszych klientów naprawdę nas promuje i zarabia fenomenalne dochody.
A lot of them are making phenomenal incomes with us, but that's the longevity. You need customers way more than you need distributors.
Widzisz, potrzebujesz o wiele więcej klientów niż partnerów.
Let's talk about who is using G V O on daily basis.
Porozmawiamy o tym, kto korzysta z G V O.
Can you mention some names?
Czy możesz wymienić kilka nazwisk?
Well, we could have fun and go start unplugging some servers in the back, and then they'd start calling, and we'd, we'd know who they are.
O, zabawmy się. Idźmy, wyłączmy kilka serwerów i oni zaczną dzwonić.
But yeah, no, uh, one of the very first top clients we picked up was Mike Filsaime.
Jedną z pierwszych osób z tych bardzo znanych to był Mike Filsaime, który przyszedł do nas w dwa tysiące trzecim roku, Stephen Pierce, Russell Brunson, Jeff Johnson, Traffic Geyser, czyli Mike Koenig, jego grupa.
He's been with us since two thousand three. Um, there's Russell Brunson, there's Stephen Pierce, there's Jeff Johnson, there's Traffic Geyser, uh, Mike Koenig's in that group. Uh, there's... Uh,
Właśnie wymieniłeś około pięćdziesiąt milionów dolarów w dochodzie rocznym.
Yeah, yeah, I mean, it, it's a lot of pressure on us because we were joking, God, if something ever went down in here, uh, half the internet marketing world would go down with it for a little while.
Tak, jest, jest niesamowicie dużo presji nas. My śmiejemy się, że kiedykolwiek coś się stanie w tej serwerowni, serwerowni, to połowa świata marketingu internetowego przestanie działać.
But, uh, and again, <clears throat> that, <clears throat> that's a testament to the product.
I to jest również świadectwo skuteczności naszych produktów.
Uh, Mike Filsaime is an amazing marketer, and he's even told me himself he's never been one of our biggest promoters.
Mike Filsaime jest niesamowitym marketerem. On sam mi powiedział, że nigdy nie był naszym takim naprawdę dużym promotorem.
And it's simply because, and he, don't get me wrong, he does promote us, but he's never promoted us very heavily.
I, i, i oczywiście nie zrozum mnie źle, on nas promuje, ale nie jakoś tak zasadnie mocno, ale on lubi nasze produkty i, i usługi.
He just loves our products and services. Same with many others. On the opposite end of that, you look at our top affiliate right now, which is Russell Brunson.
Zobacz na naszego najlepszego partnera w tej chwili, Russella Brunsona.
He's only, he's actually been a client for about three years, but only about five months ago, you know, made that transition to where I really want to promote this as well, and, and as such is making a, a great income as well.
On przez trzy lata był tylko klientem, ale dopiero pięć miesięcy temu zrobił to przejście, o, teraz chcę też, też promować i zarobić na tym.
So A lot of top marketers, and the bulk of our business is still the brick and mortar business, the restaurant, the doctor, the lawyer.
Wielu najwyższej klasy marketerów. Ale pamiętajmy, że również fundamentem naszego biznesu są ludzie jak prawnicy, lekarze, budowlańcy.
Those people don't care if they make money. They realize that the nine dollars a month or the ten dollars a month, or depending on what package they're on, is part of their advertising expense.
Oni płacą dziewięć dziewięćdziesiąt siedem czy dziesięć dolarów za miesiąc, czy więcej, w zależności od pakietu, jaki mają. To jest ich koszt reklamy.
How do you find those clients? Like, uh, in other words, how affiliates in Poland the same kind of clients?
Jak znajdujesz tych klientów? Inaczej mówiąc, jak Polacy, jak partnerzy w Polsce mogliby znaleźć tych samych klientów?
Well, I mean, gone are telephone books.
Minęły już czasy książek telefonicznych.
Uh, Google Local here is becoming huge, and it's becoming huge internationally.
Google zaczyna być coraz mocniej używane do wyszukiwań lokalnych.
And it, you simply, it, this is how I got started online.
I ja tak zacząłem.
I simply went to friends who owned a small business, and I started in nineteen ninety-eight.
Ja poszedłem do znajomych, którzy mieli małe biznesy. I to było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Now imagine trying to convince a small business that they needed a website in nineteen ninety-eight.
Wyobraź sobie w dziewięćdziesiątym ósmym roku przekonać kogoś, że potrzebuje strony internetowej.
They're like, listen, if somebody in Japan clicks on my website, it's not gonna provide me any business because the internet was perceived as very international.
Oni mówili mi, słuchaj, jeżeli ktoś w Japonii wejdzie na moją stronę, to nie daje mi żadnego dochodu. Po co mi taka strona?
And they were right.
I ludzie mieli rację.
You know, a restaurant in Gatineau, Quebec, Canada doesn't need somebody in Japan clicking on the website because it doesn't provide them business.
Restauracja gdzieś tam w Quebecu, w Kanadzie nie potrzebuje ludzi z Japonii, żeby wchodzili na jego stronę, żeby robić biznesu.
So, uh, we developed a portal back then, uh, which is superseded now by Google Local.
A więc myśmy stworzyli portal. Te, teraz y, zajmuje się tym Google.
So to answer the question specifically, if a small business owner who's a friend of yours says, listen, I don't need a website, immediately they need to be educated because ninety percent of prospects of your customer base looking for mechanics, doctors, lawyers, restaurants are using Google now.
Natomiast wtedy zrobiliśmy portal i myśleliśmy tak, jeżeli e, taki biznesmen, który mówi ci, że nie potrzebuje biznesu, od razu musi być eduk- edukowany. W tej chwili według statystyk dziewięćdziesiąt procent osób, którzy szukają lekarzy, prawników, restauracji, mechaników, oni wyszukują w tej chwili tego w Google'ach.
So if you can't be found on Google, your competitors can be found on Google, and thus, you know, you're, you're losing that game.
Jeżeli, nie, jeżeli cię nikt nie może odnaleźć w Google'ach, a twoi konkurenci mogą cię odnaleźć w Google'ach, to nie masz biznesu i potencjalnie możesz stracić biznes.
Potentially you can go out of Absolutely, absolutely.
Tak, absolutnie.
Again, people are not using conventional advertising anymore.
Ludzie nie używają już tradycyjnych form reklamy.
They're everybody, you know, last stats that came out, literally roughly about eighty-five percent of potential customers are utilizing the internet to find something local in their area.
Ostatnie statystyki, jak, z jakimi się zapoznałem, wskazują, że osiemdziesiąt pięć procent potencjalnych klientów wykorzystuje internet, aby znaleźć coś lokalnie w swoim sąsiedztwie.
So if you don't have a website, then they can't find you, then they don't even know you exist.
Jeżeli nie masz strony, oni nie mogą cię znaleźć. Wtedy nawet nie wiedzą, że istniejesz.
It's the equivalent of having a business without a telephone number way back when.
To jest porównanie do tego, gdybyś miał kiedyś, dawno temu biznes bez telefonu.
You know, you could have all the business in the world, but if they can't contact you, you're not gonna be in business for very long.
Możesz mieć najlepszy biznes w świecie, ale jeżeli nikt nie może się z tobą skontaktować, to długo nie będziesz miał tego biznesu.
So where I would start is just like how I started back in nineteen ninety-eight.
Jak ja bym zaczął? Tak jak zacząłem w dziewięćdziesiątym ósmym roku.
You know, of course, we all know you need to build a list, you need to do solo ads and stuff like that.
Oczywiście musisz budować listę, musisz robić reklamy, ale zacznij w swoim sąsiedztwie.
But start in your own backyard. There are people.
Są ludzie tam.
And this is what happened for me. I went to my warm market, and I'm not there.
I to się stało dla mnie. Ja poszedłem do mojego ciepłego rynku i wcale nie promowałem programu partnerskiego.
I wasn't promoting the opportunity. I said, listen, you're a, you're a landscaper.
Mówiłem, słuchaj, jesteś biznesmenem.
Uh, one of my first clients was actually somebody, uh, who did, um, a home inspection.
Jeden z moich pierwszych klientów był ktoś, kto zajmował się e, inspekcjami w domach.
His name was Steve, and I went to him.
On się nazywał Steve.
I said, listen, I'd like to build you a website.
Powiedziałem do niego, słuchaj, chciałbym zbudować ci stronę internetową.
Um, and, you know, tell you what, I'll build the website for free.
I, i powiem ci, zrobię ci tą stronę za darmo, a z naszym generatorem strony w, w backendzie bardzo łatwo można to zrobić.
And with our, our website builder in the back end, people can learn how to build the websites very easily. And that was my value proposition.
I to była moja propozycja.
I said, listen, I'll build you the site for free, and to host that site is twenty dollars a month.
Ja zbuduję ci stronę za darmo, a hosting będzie ci kosztował dwadzieścia dolarów za miesiąc.
And in four months, three or four months, I had over four hundred fifty people paying me twenty dollars a month.
Za cztery, po czterech miesiącach miałem ponad czterystu pięćdziesięciu ludzi, którzy płacili mi dwadzieścia dolarów na miesiąc.
So that was like almost a hundred thousand dollars a year in revenue back to myself.
To było prawie sto tysięcy dolarów rocznie w dochodzie dla mnie i to było dwa razy tyle, ile wcześniej zarabiałem w szpitalu.
Uh, and it was double of what I was making when I was working at a hospital. Now it was, and, and it came It, it was work, but it wasn't that hard because, you know, what you want to do is under promise and over deliver always.
To była praca, ale nie była taka ciężka. To, co chcesz zrobić, to obiecać mniej, a dać więcej.
So I developed Steve's website.
A więc zrobiłem stronę dla Steve'a, on był podekscytowany i powiedziałem, czy masz trzech przyjaciół, którzy też mają biznesu, biznesy, do których możesz mnie polecić?
He was excited about it. And I said, listen, do you have three friends in business that you could refer me to who you know would like a website? And I just kept doing the same thing over and over again.
I robiłem ciągle to samo.
So he sent me three referrals.
On mi dał mi trzy polecenia.
I, you know, one or two of those three would say, yeah, I'd, I'd like to hear more.
Jeden lub dwóch powiedziało tak, chciałbym się dowiedzieć więcej.
I'd go see them and do the same thing over again.
Poszedłem, spotkałem się z nimi i zrobiłem to samo z nimi.
nineteen ninety-eight.
Kiedy to było? W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.
How many of these clients
Jak wielu tych klientów ciągle jest z G V O?
Well, probably half realistically are probably may or may not be in business, but at least two hundred fifty of them are still with us today.
Przypuszczalnie około połowy już nie prowadzi tych biznesów, ale około dwustu pięćdziesięciu ca- cały czas jest z nami.
So, you know, in, in since nineteen ninety-eight, almost fourteen years.
Od dziewięćdziesiątego ósmego roku minęło czternaście lat.
Talking about stable business,
Oh, it's, it's the best business in the world, you know, and, and, and that's what I would focus on.
Mówisz o stabilnym biznesie. To jest najlepszy biznes na świecie. I na tym bym się właśnie skupił teraz.
You know, really, if you want to be really successful with it, have about three customers, one distributor.
Jeżeli chcesz być naprawdę y, mieć seks, jeżeli naprawdę chcesz odnieść sukces, powinieneś mieć trzech klientów na jednego partnera biznesowego.
That's about the statistical average of, well, no, we're, we're more than that. We're almost like ninety percent customers, right?
No my mamy na przykład dziewięćdziesiąt procent klientów, ale to jest klucz.
So that, that's the key, is under promise, over deliver, go to your warm market. Your warm market will naturally refer other people to you.
Obiecaj mniej, daj więcej, idź do swojego ciepłego rynku i pozyskaj pierwszych klientów.
And, and, and that's how I got started.
Tak jak zacząłem.
And then I found the wonderful world of affiliate marketing and building the list and all that kind of stuff, which you teach in a lot of your courses.
I oczywiście potem znalazłem wspaniały świat marketingu partnerskiego. Wtedy zacząłem robić to, co, czego teraz ty uczysz na swoich kursach.
And that's honestly an easier way of doing it. But people say, well, hey, you know, a lot of people just, I just wanna make a hundred bucks a month, two hundred bucks a month, whatever.
Ale ludzie mówią, wielu ludzi mówi, ja tylko chcę zarabiać sto dwieście dolarów na miesiąc.
You can do that in your own backyard within a week, easily, easily.
Ty możesz to zrobić w, w własnym sąsiedztwie w tydzień, w prosty sposób.
Now, self-admittedly, even when you're talking to your warm market, you have to come out of your comfort zone a little bit.
Ale chcę jeszcze przyznać to, że jeżeli rozmawiasz ze swoją ciepłą listą, musisz wyjść ze, ze strefy komfortu.
If you don't do that, folks, you don't grow, plain and simple.
Jeżeli nie zrobisz tego, nie będziesz rósł, nie będziesz się rozwijał.
And some people will say yes, some people will say no.
Niektórzy ludzie powiedzą tak, niektórzy powiedzą nie, ale pozwól, że coś ci powiem.
But let me say one more thing. When I first started, if somebody say, said no, I took it personally.
Kiedy pierwszy raz zacząłem i ktoś powiedział mi nie, to wtedy brałem to osobiście do serca.
You know, oh, my, you know, my service isn't very good, that kind of stuff.
O, to moja, moje usługi są fatalne i tak dalej.
You start to doubt yourself, you start to doubt what you're doing.
Zacząłem wątpić w siebie, w, w to, co robiłem.
But what I found out was this.
Ale to, co odkryłem, było to, że idę do kogoś i, i kiedy oni powiedzieliby mi nie, to wtedy nauczyłem się to rozumieć, że jeżeli pójdę do nich po kilku tygodniach, to oni powiedzą mi wtedy tak.
I would go and see somebody, and one day they would say no. And then I started to learn that if I go back a couple weeks later, very often a lot of them would say yes. And the reason is this, it's it, saying yes or no is a product of, of their circumstance at that very moment.
Dlaczego? Wyobraź sobie, że to, co oni ci mówią, jest wynikiem ich okoliczności danego dnia.
In other words, if you were a small business and you just got a bill in the mail that you weren't expecting for fifteen hundred dollars, and as a small business owner, you had to pay that bill.
Jeżeli jesteś biznesmenem i dostałeś rachunek, którego nie oczekiwałeś na tysiąc pięćset dolarów i musisz go zapłacić, jeżeli ja bym wszedł tego dnia do twojego, do twojego biura, powiedziałbyś mi nie, nie, nie jestem zainteresowany, nie chcę strony.
If I came walking through your door at that moment, you're naturally gonna say, no, I'm, I'm, I'm not interested. I don't want a website. Why? Because you just had a big bill to pay.
Dlaczego? Bo właśnie dostałem wielki rachunek do zapłacenia.
Then I would go back and I'd see that customer three weeks later, and maybe you just sold something for fifteen hundred dollars.
A jeżeli poszedłbym za trzy tygodnie do tego samego klienta i on właśnie sprzedał coś za tysiąc pięćset dolarów, jest w dobrym humorze, jego biznes kwitnie, powiedzie tak, oczywiście, chciałbym mieć stronę.
You're in a good mood. You feel business is doing well. Yes, absolutely. I'd love a website. So when people reject you, it's not a product of what you have to offer.
Kiedy ludzie cię odrzucają, to to nie jest produkt tego, kim ty jesteś, ale produkt tego, tej
It's a product of the circumstance of where they're at at that very moment.
That's a very, very great comment.
sytuacji, w której oni są. Świetny komentarz, bardzo mi się to podoba.
I really like it. And, uh, uh, let's talk about the business side, because products are, are great, we are sure about it, but, uh, about building a long-term residual uh, income.
Powiedzmy troszeczkę o stronie biznesowej. Jesteśmy pewni, że produkty są świetne. Porozmawiajmy o budowaniu długotrwałego, długotrwałego dochodu pasywnego.
What would be your advice? A, a part of, uh, finding customers.
Oczywiście
Well, yeah, exactly.
So, so you've got your customer base, you're gonna build that locally, which is great.
Oczywiście masz swoich klientów i zbudujesz sobie tą grupę lokalnie, ale każdy by chciał mieć taki biznes, że kliknie i zarobi.
And then everybody wants to know the point, click, and profit method. And really, um, the best way, and, and there's, I don't have the, the direct links, maybe we can find some and put them on the post here, is probably doing solo ads.
Najlepszą... Nie mam teraz linków, może je potem opublikujemy pod tym postem, ale ja bym poszedł w reklamy.
Uh, I've been experimenting with solo ads.
Ja eksperymentuję z czymś, co się nazywa solo ad.
Now, what is a solo ad?
Co to jest?
Well, there are people out there.
Są ludzie, i to się dzieje właśnie w marketingu partnerskiego.
What this is what's happening in the affiliate marketing space today, is a lot of people who are promoting products and service in the marketplace, um, are not getting a guaranteed income.
Są ludzie, którzy promują produkty albo, albo usługi, nie mają gwarantowanego dochodu.
And what I mean by that, you and I might promote a product and then, uh, we find out it doesn't convert.
Ty i ja możemy coś promować, właśnie w, z, odkrywamy, że on nie konwertuje.
The latest product I mentioned that you and I just promoted didn't convert.
Teraz na, ostatni produkt, który ty i ja promowaliśmy, wysłaliśmy maila do naszej listy, ja i Jacek, ale nie zarobiliśmy nic jako partnerzy.
So we send an email to our list, both Jacek and I did, and we both didn't make any money as of yet. Uh, so what people do with solo ads is they prefer to get a guaranteed source of income rather than promoting something and being at risk that you don't make money.
Więc to, co ludzie robią, oni wolą w tej chwili iść do gwarantowanego e, źródła dochodu, a nie ryzykować swoimi pieniędzmi.
Is a lot of these people with, with large lists, and there's, there's probably a few of them out there in Poland right now, uh, who will, you can uh, pay them per click.
I są tacy ludzie, którzy mają duże listy i na pewno jest kilku takich w Polsce, którzy, którym, których możesz kupić za kliknięcia.
So you can go and buy five hundred clicks to your G V O Polska affiliate U R L, and you know, knowing the metrics on the back end, if people are using the members area and you've got your cost per acquisition stat system, you can know statistically what you can expect to make from those five hundred visitors.
Czyli kupujesz pięćset kliknięć u nich do swojego linku partnerskiego G V O Polska. A wiedząc wskaźniki statystyczne, jeżeli używasz swojego panelu klienta, masz również statystyki, więc możesz wiedzieć statystycznie, ile możesz oczekiwać z tych pięciuset klientów, którzy przyjdą na swoją stronę.
So that's where I would start, is go and, and, uh, I don't know what the word is in Polish for solo ads, but look for solo ads in Poland, uh, buy a few of those smaller solo ads, and you can start for very cheap, you know, twenty-five, thirty dollars or whatever.
I tak bym zaczął. Poszedłbym, nie wiem jak się nazywa to po polsku, ale poszedłbym na tak zwane solo ads, kupiłbym trochę takich reklam i zacząłbym bardzo tanio, dwadzieścia pięć trzydzieści dolarów.
Um, and no, you're not gonna be able to start your business for five cents or ten cents or whatever.
I nie, nie, nie zaczniesz biznesu za, za pięć, za pięć groszy.
You're gonna have to invest some of the money you make.
Musisz zainwestować trochę z tych pieniędzy, jakie masz.
And the other thing I wanna say about that is make sure you have a backup plan.
Coś chcę ci jeszcze powiedzieć. Upewnij się, że masz plan B.
There's so many people who join G V O and they go, I just lost my job yesterday, I have three children and a wife who's out of work as well, and I need to be making four grand by the end of this month.
Jest tylu ludzi, którzy wchodzą do G V O i mówią, właśnie straciłem pracę wczoraj, mam trójkę dzieci, żona jest bezrobotna i potrzebuję zarabiać cztery tysiące na koniec miesiąca.
And what happens is you're completely stressed out
I to, co się dzieje, jesteś tak zestresowany i to nie jest
And it's not realistic.
and it's not realistic.
realistyczne. I to nie jest realistyczne.
And even if you had the ability to do it, you're so stressed out you can't do it.
Nawet jeżeli masz możliwość, aby to zrobić, jesteś tak zestresowany, że nie osiągniesz tego.
You're not doing it in a relaxed, fun environment.
Nie robisz tego w relaksowany sposób i, i tak na, de facto szkodzisz sam sobie.
Then what happens is you actually do a disservice to yourself, because then you do, you throw up your hands, you go, oh, this doesn't work.
Bo wtedy podnosisz ręce i mówisz, nie, to nie działa, wydałem więcej niż zarobiłem, bla, bla, bla.
I'm, I've, I've spent more than I made already, and blah, blah, blah. And, and, and so just, you know, the right way to do it is I had a part-time job, and as I built it, I kept that job until I knew that my income was superseding what I was making in that part-time job.
Właściwym sposobem zrobienie mam na, na jakiś pół etatu pracę, trzymam, trzymam tą pracę tak długo, aż mój dochód z internetu przekroczy dochód z tej pracy.
So that's what I would do. And then that way you can take roughly twenty, twenty-five percent of your income from your part-time job, reinvest it back into your business.
W ten sposób możesz dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent swojego dochodu ze swojej półetatowej pracy i zainwestować w swój biznes, wykupić reklamy albo inne formy promowania się.
So doing solo ads or other forms of advertising. So there's solo ads. Of course, you can go to all the different forums and places and advertise there as well.
Możesz również iść do forów dyskusyjnych i tam się też reklamować banerowo.
And, uh, another great place would be definitely pay-per-click from Google, because it's not nearly as In the Polish language as it is in the English language.
Innym świetnym miejscem jest pay per click, czyli P P C w Google'ach, W Polsce na pewno nie jest to tak konkurencyjne jak w, w języku angielskim.
And believe it or not, folks, uh, we've been doing a lot of pay-per-click advertising, and we're in a very competitive market in the English market for web hosting and stuff, but by using being very creative and using different keywords like internet marketing and stuff like that, we're able to make it profitable for us.
Może w to nie uwierzycie, my robimy dużo P P C ostatnio, jesteśmy, działamy na bardzo konkurencyjnym anglojęzycznym rynku w, w zakresie hostingu, używa, używamy różnych słów kluczowych w tej chwili. W tej chwili zarabiamy na tym.
So if we can make it profitable in the English market with pay-per-click, you can definitely do it in the Polish market.
Jeżeli my możemy zarabiać w tak bardzo konkurencyjnym rynku, to tym bardziej ty możesz to robić w polskim rynku.
And the nice thing is you can start very, very slow.
I możesz zacząć bardzo mało.
And I would say, 'cause I'm the most guilty one, is don't be intimidated.
Ja jestem najbardziej winny temu wszystkiemu.
I didn't do pay-per-click for years and years and years.
Nie, niech cię to nie przytłoczy. Ja nie zajmowałem się P P C i dopiero zacząłem to w tamtym roku.
And finally this year, the past year, we've been doing quite a bit of pay-per-click, and it's really paying off. And that's where, uh, a lot of our momentum has come from.
I teraz to się naprawdę sprawdza i wynagradza nam. Wiele naszego rozmachu z tego pochodzi.
Not so much, uh, it's the brand recognition.
Jest to też rozpoznawanie marki, świadomość marki, ludzie widzą nasze banery.
You know, people are seeing our banners all over the place and stuff like that. So yeah, I would definitely do some solo ads, some small pay-per-click, and very low budget, five dollars, ten dollars
Teraz zdecydowanie zrobiłbym takie solo reklamy, jakieś per per click, o niski,
Even even traditional ways
a day.
niski budżet, pięć do dziesięciu dolarów na miesiąc.
like like conversation and presenting products and opportunity to your friends and relatives.
Ale również możemy to robić w tradycyjny sposób, rozmawiać i prezentować ofertę biznesową znajomym, przyjaciołom.
I, I, well, absolutely, because again, it's based on, nowhere can you get an autoresponder, web hosting, video hosting, and a conference room, all the tools that a lot of businesses need for less than ten bucks a month.
Oczywiście to wszystko się opiera. I powiedz mi, gdzie możesz znaleźć wideo-hosting, pokój konferencyjny i autoresponder za mniej niż trzydzieści złotych na miesiąc.
So you're not selling anything to somebody, you're providing them something of extreme value, and in most cases, if they already have a website, you're gonna be saving them money.
Ty nie sprzedajesz im tak naprawdę nic, ty im tylko coś proponujesz, co pozwoli im zaoszczędzić.
So that's where you start.
I od tego zaczynasz.
And, and, and yeah, the, the thing is, you know, I talked about the solo ads because most people are not willing to come out of their comfort zone.
I ja mówiłem o tych reklamach gwarantowanych, dlatego że ludzie nie chcą wyjść z, ze strefy komfortu, a powinni.
They absolutely have to. When we moved to Texas from Canada, and I don't mean this in a negative way, we were already successful at that point, but it was amazing to me how many friends and some family members who said, ah, that Joel, he'll be back here in three months, you know?
Kiedy my przenieśliśmy się do Teksasu z Kanady, i nie chcę tego powiedzieć w negatywny sposób, myśmy już byli, mieliśmy sukces i to było niesamowite, jak wielu przyjaciół i niektórych członków rodziny mówiło nam: e, Joel, on tu wróci, zwinie się zaraz za trzy, za, za trzy miesiące.
Well, that was almost six years ago, you know?
To było sześć lat temu.
So some of your friends and family members are gonna go, ah, and guess what?
Niektórzy z ludzie z swojej rodziny, przyjaciele będą, będą tacy właśnie.
That's just who they are. Again, it's a product of who they are, not a product of who you are.
To jest produkt tego, kim oni są, nie produkt tego, kim ty jesteś.
Um, I went out and I tried to recruit my whole family, um, and I didn't get any of them.
I ja poszedłem, zrekrut-, chciałem zrekrutować całą rodzinę i nikogo nie pozyskałem.
Ha, ha, ha.
And by the way, there is nothing uh, more uh, rewarding uh, as proving them wrong.
Ha, ha, ha. I ja przy okazji mówiąc, nie jest nic bardziej y, takiego satysfakcjonującego, jak udowodnić komuś, że się myli.
Yeah, well, I mean, because it, it, what they see, what they didn't understand was basic business principles, which is price always wins.
To, czego oni nie rozumieli, to jest podstawowy pryncypium biznesu.
And when you provide a competitive product in the marketplace where it is competitively priced, it is going to work.
Y, cena zawsze wygrywa. Jeżeli dajesz konkurencyjne produkty na rynku, gdzie jest konkurencyjna cena, to zawsze się sprawdzi.
It's that simple.
To jest tak proste.
And, you know, I analyzed the marketplace and said, okay, well, rather than just being a web host and competing on that web hosting market, let's offer other value-added tools.
Ja analizuję i zastanawiam się, że zamiast być tylko firmą hostingową, zaoferujmy inne narzędzia i wiedziałem, że to odniesie sukces.
So I knew it was gonna be successful. I, I knew right off the get-go.
Wiedziałem.
And here's, here's the, the funny thing.
I teraz jest ciekawa rzecz.
When I just was getting started, you know, you know, I'm big into fitness.
Kiedy miałem zacząć, wiesz, że się fitness zajmuję, Michael Copeland, który w tamtym czasie był prezesem firmy Corel, byłem jego trenerem osobistym.
Michael Copeland, who was the C E O of Corel Corporation, uh, Corel at that time, I was doing his personal training at his house. Now here's the difference. I went to a A family member who is living in a thousand square foot home.
Poszedłem, poszedłem do kogoś z rodziny, kto ma sto metrów kwadratowych domu i podniósł oczy i powiedział mi, nie, to nie będzie działało.
Ooh, roll the eyes, that's not gonna work. Then I would go to him and I would share my ideas with him, and he said to me, he goes, Joel, that's stupid.
Poszedłem do Michaela Coplanda, powiedziałem mu to samo i on spojrzał na mnie i powiedział, Joel, jesteś głupi.
And I remember my heart sinking. I'm like, oh, even he thinks my ideas are stupid. And then what seemed like twenty minutes was like five seconds.
Ja się zaczerwieniłem i po dwudziestu, po kilku sekundach, które wydawały się jak dwadzieścia minut, on mi powiedział, jesteś głupi, bo jeżeli ty tego nie zrobisz dzisiaj, to ja to zrobię jutro.
He goes, that's stupid because if you don't take action on that idea, I will tomorrow. That's literally what he said. And I that was an epiphany for me, because here were friends and family members saying, oh, it's a stupid idea.
I to była, to było objawienie dla mnie. Tam są po jednej stronie są znajomi, przyjaciele, którzy mówią, że to jest głupi pomysł, a potem rozmawiam z, z człowiekiem, który ma e, tysiąc metrów kwadratowych dom, cały w marmurach od szczytu do, do piwnicy, który kosztuje dwadzieścia trzydzieści milionów dolarów i on mówi mi, że to jest świetny pomysł.
Now I was in a thirty-five thousand square foot home that was white marble from top to bottom. It was a thirty million dollar home I'm sitting in. And this guy, this gentleman's telling me it's a good idea. Who are you gonna listen to? Warm market who's telling you it's a stupid idea versus somebody who lives in a twenty or thirty million dollar home saying it's a good idea.
Kogo mam słuchać? Ciepłego rynku, który mi mówi, że to jest głupi pomysł, czy kogoś, kto mieszka w domu za trzydzieści milionów dolarów i mówi, że to jest dobry pomysł?
And from that point on, I never looked back.
Od tamtego czasu nigdy się nie oglądałem w tył.
There were some ups and downs, but never looked back.
Były oczywiście wzloty i upadki, ale dalej ta, to pryncypium się sprawdza.
And, and I mean, it still applies. The basic rule of business is price always wins. If you buy something in your marketplace, buy it.
Prac, y, niska cena zawsze wygrywa.
That's it.
Uh, Joel, uh, just to finish, uh, I have a question about the conference software, because uh, by far, I believe this is one of the most revolutionary products that, uh, because uh, let's be honest, autoresponder is something unique, everybody has that.
Aby zakończyć, mam pytanie dotyczące oprogramowania konferencyjnego. Wydaje mi się, że to jest jeden z najbardziej rewolucyjnych produktów. Bądźmy szczerzy, autoresponder nie jest niczym unikalnym, wszyscy to mają.
The same with the web hosting.
Tak samo z hostingiem.
But I remember back a few years ago, G V O was, uh, one of the first ones offering, uh, conference software for everybody, mm-hmm.
Ale pamiętam kilka lat temu G V O było jedną z naprawdę pierwszych firm oferujących oprogramowanie wideokonferencyjne dla każdego, nie tylko dla dużych korporacji, które płacą pięć tysięcy dolarów za miesiąc, ale to było dostępne dla każdego.
not just for the big corporations paying five thousand a month, mm-hmm. but it was, uh, relatively affordable for everybody. And so how do you see the progress of, uh, of this, um, industry of conferencing, and what is the, the place that G V O
Jak widzisz rozwój potencjalny tej, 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 tej branży wideokonferencji? I jakie miejsce G V O zajmuje?
Well, I, I, I think we're still on the beginning end of it.
Ja myślę, że jesteśmy ciągle na, na początku.
I, you know, uh, there's more and more people using, uh, voice over I P conferencing all the time now, and, and it is indeed, uh, becoming one of our most popular products.
Coraz więcej, więcej ludzi ujmuje, wykorzystuje VoIP do kontaktów biznesowych. Staje się to jednym z naszych najbardziej popularnych produktów.
Of course, like you said, our autoresponder is number one, our conference is number two, and, and uh, to be honest with you, our hosting is kind of like a, a very close third, uh, which is fine.
Oczywiście, jak wiesz, numerem jeden jest nasz autoresponder, webinary numer dwa, a hosting bardzo silne trzecie miejsce. I dobrze.
Uh, so the product continues to evolve.
Produkt się ciągle rozwija.
Uh, we, we spend roughly about forty thousand dollars a month in development costs just on the conference product itself.
Wydajemy około czterdzieści tysięcy dolarów miesięcznie, aby to dalej rozwijać.
So it's always on the forefront of what we do.
Ciągle się to zmienia, jak wiesz, zmiany są prawie każdego dnia
And as, as you know, you see changes every single day in the product, and it is really becoming a product that's an absolute need for the network marketer and home, home-based business entrepreneur.
i staje się to naprawdę produkt, którego każdy marketer sieciowy potrzebuje lub ktoś prowadzi biznes w domu.
We've made more money in our conference software doing presentations, and I'm sure you have too.
My zarabiamy więcej w trakcie webinarów, tak samo jak ty, niż w każdej innej formie reklamy.
And, and so, I mean, it's such a cost-effective product to, to use.
Jest to niskokosztowy sposób sprzedaży.
So, um, it's gonna continue to evolve. It's gonna continue to become more and more popular and more of a want.
Dlatego to się rozwija i będzie coraz bardziej popularny.
Right now, it's sort of a want that people want.
W tej chwili ludzie chcą tego, ale niedługo będzie to
It's gonna become an absolute need in the marketplace.
And it can be also used to build G V O, you use and you speak about it.
podstawowa potrzeba. I może być również wykorzystana, aby budować biznes G V O, ponieważ korzystasz z tego i mówisz o tym.
Absolutely.
Well, that, yeah, that, that that's what became very viral with that product is when you're using the product, demonstrating that product to build your organization.
Tak. To, to, to jest właśnie wirusowy element. Korzystasz z produktu, demonstrując ten produkt do swojej organizacji, do swojej struktury,
It's like, talk about a real life Demo of the product.
To jest takie demo w czasie rzeczywistym.
You're talking about the need for conferencing, and you're talking about the need for conferencing in the conference product that you're actually talking about.
Mówisz o potrzebie wideokonferencji opowiadasz o wideokonferencjach w trakcie wideokonferencji.
So yeah, they, people just get it. They go, wow, there's three hundred people in here.
Ludzie od razu to łapią, mówią, o, patrz, trzysta osób, wszyscy możemy rozmawiać ze sobą w czasie rzeczywistym, nie muszę jechać do hotelu, nie muszę wydawać pieniądze na paliwo czy na po-, inną podróż.
We're all networking in real time. I didn't have to go to a hotel meeting. I didn't have to spend gas money. I didn't have to travel. Uh, and uh,